Niedawno jeszcze nikim była, szukała pracy byle gdzie. Śpiewała głodna i tańczyła, zarobić chciała grosz na chleb. Ktoś z podłej knajpy ją wyciągnął do podrzędnego kabaret, a wkrótce zabiegali o nią antreprenerzy wielkich scen. Ma niebotyczne angażment, panie i panowie. Voilà! Na imię ma Titina, Titina, ach, Titina, niewinna słodka mina, anielski seksapil. Podnosi się kurtyna, gdy premiera się zaczyna. Na scenie tak Titina, to sukces musi być. Najjaśniejsza z pięknych gwiazd wabi światła wielkich miast. Wystarczy szczęścia odrobina i wielki talent, jasna rzecz, aby stać się sławną diwą kina, co może świat u stóp swych mieć. Musical, dramat czy komedia, kamera zawsze kocha ją. Swym pojawieniem się nakręca kinematograficzny show. Czerwony dywan, rampy blask. Ladies and gentlemen, welcome. Na imię ma Titina, Titina, ach, Titina, niewinna słodka mina, sukcesu ciągły głód. Rozsuwa się kurtyna, gdy seans się zaczyna, i łzy, i śmiech na filmach, rosnący ludzi tłum. Na imię ma Titina, Titina, ach, Titina, u boku Walentina zdobyła Hollywood. Przyćmiła wnet Chaplina, Titina, ach, Titina, prawdziwa magia kina, nowego wieku cud. Titina, Titina, wróć ty! Titina!